Szanowni Państwo, godzina jedenasta wybiła, zatem zgodnie z naszym programem zapraszam serdecznie już tutaj przed scenę, aby pojawiać się, zajmować miejsca, gdyż startujemy z kolejną prezentacją. Tym razem prezentacją przygotowaną przez firmę HEWALEX, a temat wystąpienia to instalacja hybrydowa, współpraca pompy ciepła z kolektorami słonecznymi. A z prezentacji dowiemy się najważniejszych rzeczy o integracji pompy ciepła właśnie ze wspomnianymi kolektorami słonecznymi, w ogóle o firmie HEWALEX oraz wyzwaniach rynku urządzeń grzewczym, grzewczych oraz dlaczego warto wybierać kolektory słoneczne. No i będzie również mowa o układzie hybrydowym. A o tym wszystkim opowiedzą Państwu Ewa Sowa, specjalistka do spraw pomp ciepła, i Wojciech Szwed, inżynier rozwoju produktu. Zapraszam Państwa tutaj bardzo serdecznie na scenę. Mikrofony tutaj na mównicy. Do przełączania pilot prezentacji również jest gotowy. A zatem, szanowni Państwo, zasiadamy, zajmujemy miejsca i przysłuchujemy się prezentacji firmy HEWALEX.
Raz, dwa, raz, dwa.
Dzień dobry, nazywam się Ewa Sowa, jestem specjalistką do spraw pomp ciepła w firmie HEWALEX. Dzisiejszą prelekcję razem ze mną poprowadzi inżynier rozwoju produktu Wojciech Szwed.
Dzień dobry Państwu. Reprezentujemy firmę HEWALEX, polską markę, która od trzydziestu pięciu lat działa w branży odnawialnych źródeł energii. Nasz zespół składa się z ponad stu trzydziestu ekspertów specjalizujących się w różnych dziedzinach. Dysponujemy nowoczesnym zapleczem badawczo-rozwojowym oraz produkcyjnym, a siedziba firmy mieści się w Czechowicach-Dziedzicach. Nasze rozwiązania są obecne na całym świecie i sprawdzają się w różnych warunkach klimatycznych, co potwierdza ich niezawodność i skuteczność.
W ofercie HEWALEX znajdą Państwo cztery segmenty systemów O Z E. Są to pompy ciepła, kolektory słoneczne, fotowoltaika oraz systemy zarządzania energią. Dodatkowo oferujemy innowacyjne rozwiązanie, platformę e-Control, która pozwala na zdalny monitoring, nadzór i zarządzanie instalacjami opartymi na naszych produktach.
Chcielibyśmy dziś Państwu przybliżyć niezwykle interesujący temat, który odpowiada współczesnym, e, potrzebom użytkowników, a mianowicie integrację pompy ciepła z kolektorami słonecznymi.
Obecnie jednym z największych wyzwań branży urządzeń grzewczych są dynamicznie zmieniające się ceny nośników energii. Jak możemy zobaczyć na załączonych wykresach, w ostatnich lat obserwowaliśmy znaczące zmiany w cenie gazu ziemnego czy energii elektrycznej, ale także innych surowców. To prowadzi nas do trzech pytań. Po pierwsze, w jaki sposób możemy zapewnić użytkownikom niezawodność i stabilizację systemów grzewczych? Po drugie, w jaki sposób możemy osiągnąć maksymalny komfort cieplny przy zachowaniu minimalnych kosztów? I wreszcie, w jaki sposób zapewnić niezależność od nieprzewidywalnych zmian cen energii.
Naszą odpowiedzią na te wyzwania jest nowoczesny, hybrydowy system grzewczy, który łączy różne źródła ciepła, zapewniając komfort, stabilność i oszczędności. Idealnym rozwiązaniem jest połączenie pompy ciepła z kolektorami słonecznymi i właśnie ten temat chcielibyśmy dziś Państwu przybliżyć.
Kolektory słoneczne opierają się na darmowej energii ze słońca. Pozwalają one na pokrycie zapotrzebowania na energię cieplną y, nawet sześćdziesiąt procent w skali roku i to praktycznie za darmo. Znikome koszty generuje jedynie napęd pompy obiegowej.
Dzienny koszt podgrzania wody użytkowej za pomocą kolektorów słonecznych może być nawet kilkudziesięciokrotnie niższy niż w przypadku konwencjonalnych systemów grzewczych. Przykładowo podgrzanie trzystu litrów wody użytkowej w słoneczny dzień przy pełnym obciążeniu pompy obiegowej może kosztować zaledwie siedemnaście groszy. Pytanie, na co warto zwrócić uwagę przy wyborze tego rozwiązania?
Kluczowe jest przede wszystkim odpowiednie dobranie wielkości instalacji do potrzeb użytkowników. To pozwoli zapewnić maksymalny komfort cieplny, a także oszczędności.
Kolektory słoneczne współpracujące z pompą ciepła to sprawdzone rozwiązanie, które zwiększa efektywność całego systemu grzewczego. Dzięki temu użytkownik może cieszyć się niższymi kosztami eksploatacji oraz wydłużoną żywotnością sprężarki pompy ciepła. Połączenie tych dwóch alternatywnych źródeł energii sprzyja ekologii. Wskaźnik zapotrzebowania na energię pierwotną może zmniejszyć się nawet o czterdzieści procent w porównaniu do konwencjonalnych systemów grzewczych. Tym samym podnosi się standard energetyczny budynku, co zwiększa jego wartość rynkową. Budynek staje się bardziej atrakcyjny dla potencjalnych nabywców, ponieważ spełnia coraz bardziej restrykcyjne normy energetyczne, co podnosi jego konkurencyjność. Dodatkowo inwestycja w odnawialne źródła energii, takie jak pompy ciepła i kolektory słoneczne, daje szansę na uzyskanie dotacji lub ulg podatkowych, co czyni ją jeszcze bardziej opłacalną.
Kolektory słoneczne i pompa ciepła mogą być połączone ze sobą na różne sposoby, w zależności od tego, jakie efekty chcemy osiągnąć. Kolektory słoneczne mogą wspierać pompę ciepła w podgrzewaniu wody użytkowej. W tym celu stosowany jest dodatkowy wymiennik ciepła po stronie instalacji solarnej. Takie rozwiązanie szczególnie sprawdzi się w sytuacji, kiedy do pompy ciepła mamy już podłączony zasobnik o odpowiedniej powierzchni wymiennika wewnętrznego.
Kolejnym sposobem na połączenie pompy ciepła z kolektorami słonecznymi jest zastosowanie zasobnika z dwiema wężownicami. W tym przypadku pompa ciepła podłączona jest do wężownicy o większej powierzchni, natomiast kolektory do mniejszej.
To są właśnie standardowe układy pompy ciepła i kolektorów słonecznych. My jednak chcielibyśmy pójść o krok dalej, proponując ulepszony układ hybrydowy, czyli kolektory słoneczne wspomagające również centralne ogrzewanie. Jest to możliwe dzięki unikalnemu podgrzewaczowi INTEGRA, który ma konstrukcję zbiornik w zbiorniku. Wewnętrzny zbiornik zawiera wodę użytkową, która jest ogrzewana ciepłem wody grzewczej znajdującej się w zbiorniku zewnętrznym. INTEGRA pozwala na połączenie nie tylko pompy ciepła i kolektorów słonecznych, ale także innych źródeł grzewczych, takich jak kotły automatyczne. W takim e, układzie pompa ciepła e, zasila centralne ogrzewanie, natomiast kolektory słoneczne i kocioł automatyczny odpowiadają głównie za przygotowanie wody użytkowej z opcją wspomagania centralnego ogrzewania. Integrę od innych tego typu zbiorników odróżnia specjalnie zaprojektowana przegroda w połowie zbiornika, która uniemożliwia mieszanie się wody w zbiorniku zewnętrznym. W dolnej części zbiornika, czyli w strefie o niższej temperaturze, znajduje się wężownica, która służy do podłączenia instalacji solarnej, dzięki czemu nie musimy stosować dodatkowego wymiennika ciepła. Górna strefa z kolei jest przeznaczona dla pompy ciepła i innych źródeł grzewczych. I aby dodatkowo zoptymalizować parametry pracy całego układu, zwiększono powierzchnię zbiornika wewnętrznego, który rozciąga się od dołu do samej góry podgrzewacza.
Taki układ daje użytkownikowi dodatkowe korzyści, przede wszystkim umożliwiając integrację różnych źródeł ciepła, takich jak pompa ciepła, kolektory słoneczne, kocioł automatyczny czy system zarządzania energią za pomocą jednego zbiornika. Dodatkowo grzałka umieszczona w zbiorniku dzięki systemowi zarządzania energią OptiEner pozwala płynnie wykorzystać nadwyżki mocy, przekazując je na potrzeby ciepłej wody użytkowej, w pełni wykorzystując potencjał instalacji fotowoltaicznej. Instalacji fotowoltaicznej. Grzałka w zbiorniku może także pracować w określonych zakresach cen za kilowatogodzinę według dynamicznych cen energii. Dzięki temu system staje się bardziej elastyczny, wydajny i dostosowany do zmieniających się warunków eksploatacyjnych oraz preferencji użytkownika. Co więcej, pozwala to na znaczne obniżenie kosztów eksploatacji, ponieważ w zależności od warunków pracy można wybrać najtańszy nośnik energii. Takie rozwiązanie zapewnia nie tylko oszczędności, ale także komfort i bezpieczeństwo, niezależnie od panujących warunków atmosferycznych czy gospodarczych.
Konstrukcja zbiornika INTEGRA dodatkowo umożliwia magazynowanie ciepła, zarówno na cele ciepłej wody użytkowej, jak i centralnego ogrzewania. Magazyn ciepła z kolei wiąże się z swobodnym wykorzystaniem tańszych stawek energii elektrycznej w taryfach wielostrefowych i dynamicznych. Magazyn ciepła to także możliwość otrzymania dotacji, na przykład w ramach programu Mój Prąd. Dotacja na taki zbiornik może wynieść nawet do pięciu tysięcy złotych.
W teorii jest to świetne rozwiązanie. Sprawdźmy zatem, jak może ono wyglądać w praktyce. Weźmy za przykład budynek jednorodzinny, w którym taki zintegrowany system hybrydowy pracuje już od kilku lat. Jest to dom z początku lat dwutysięcznych o powierzchni ogrzewanej stu pięćdziesięciu metrów kwadratowych, położony w okolicach Katowic. W całym budynku znajduje się ogrzewanie podłogowe. Woda użytkowa jest przygotowywana dla sześciu osób. W instalacji znajduje się zbiornik INTEGRA o pojemności czterystu osiemdziesięciu litrów dla wody grzewczej i stu dwudziestu litrów dla wody użytkowej. Instalacja solarna składa się z sześciu kolektorów słonecznych K S dwa tysiące sto, co daje łączną powierzchnię czynną jedenaście i sześć dziesiątych metra kwadratowego. Kolektory współpracują z pompą ciepła HEWALEX P C C O Mono dziewięć oraz kotłem gazowym o mocy w zakresie sześć do dwudziestu pięciu kilowatów. Dodatkowo na dachu budynku zamontowana jest również instalacja fotowoltaiczna o mocy osiem i osiem dziesiątych kilowatów peak i powierzchni czynnej czterdzieści osiem i pół metra kwadratowego. Zapewnia ona energię elektryczną na potrzeby urządzeń w budynku, w tym także pompy ciepła. Dzięki temu, że instalacja jest dokładnie opomiarowana, a wszystkie zebrane dane trafiają do naszej platformy e-Control, możemy Państwu przekazać rzeczywiste informacje dotyczące energii cieplnej i napędowej całego systemu grzewczego.
Praca instalacji hybrydowej będzie różnić się w zależności od pory roku. Na początek spójrzmy na tydzień pracy tej instalacji zimą w połowie stycznia, kiedy to temperatura zewnętrzna wynosiła w okolicach zera stopni Celsjusza. Praca całego systemu odbywa się na cele ciepłej wody użytkowej oraz centralnego ogrzewania. Żądana temperatura w zasobniku wody użytkowej wynosi pięćdziesiąt stopni Celsjusza, a wody grzewczej trzydzieści pięć stopni. Jak możemy zobaczyć na wykresie kołowym, e, przez cały ten tydzień znaczną część zapotrzebowania na energię cieplną pokryła pompa ciepła, czyli osiemdziesiąt dziewięć procent. Przez trzy dni w tym tygodniu mogliśmy cieszyć się częściowym dostępem do energii słonecznej, co pozwoliło kolektorom pokryć pięć procent całkowitego zapotrzebowania na energię cieplną. Kocioł gazowy zapewnił bardzo zbliżoną ilość ciepła, bo odpowiednio sześć procent. Pompa ciepła wyprodukowała łącznie czterysta sześćdziesiąt kilowatogodzin energii cieplnej, pobierając przy tym sto czterdzieści kilowatogodzin energii elektrycznej, co daje nam średnią sprawność na poziomie nawet trzystu trzydziestu procent. Kocioł gazowy, mając stałą sprawność dziewięćdziesięciu siedmiu procent, wytworzył dwadzieścia dziewięć kilowatogodzin energii przy poborze trzydziestu kilowatogodzin energii napędowej z gazu ziemnego.
Mimo ograniczonego dostępu do słońca przez trzy dni, kolektory słoneczne wyprodukowały łącznie dwadzieścia pięć kilowatogodzin ciepła, zużywając przy tym zaledwie cztery dziesiąte kilowatogodziny energii elektrycznej. Oznacza to, że dostarczyły niemal sześćdziesiąt trzy razy więcej ciepła niż pobrały energii napędowej. W uproszczeniu można powiedzieć, że ich sprawność osiągnęła, y, nawet sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt procent, czyli wytworzyliśmy sześćdziesiąt trzy razy więcej ciepła niż pobraliśmy energii elektrycznej. Choć ta wartość może wydawać się zaskakująca, jest jak najbardziej rzeczywista. Potwierdza ona, że kolektory słoneczne to niezwykle wydajne i ekonomiczne rozwiązanie.
W okresie przejściowym, wiosną czy jesienią, praca tej instalacji wygląda nieco inaczej. Przeanalizowaliśmy rozkład pokrycia energii przez dane urządzenie grzewcze w marcu, w tygodniu, w którym temperatura zewnętrzna oraz warunki nasłonecznienia były bardzo zróżnicowane. Na zewnątrz panowała temperatura między sześć do nawet dziewiętnastu stopni Celsjusza. System ponownie pracował na cele ciepłej wody użytkowej, utrzymując pięćdziesiąt stopni Celsjusza w zasobniku oraz na centralne ogrzewanie. W tym trybie temperatura wody grzewczej utrzymywana była na poziomie trzydziestu pięciu stopni Celsjusza. W tym czasie pompa ciepła zapewniła nieco ponad połowę zapotrzebowania na ciepło, pięćdziesiąt jeden procent. Kolektory słoneczne, korzystając z energii słonecznej dostępnej głównie w drugiej połowie tygodnia, dostarczyły trzydzieści osiem procent całkowitej energii cieplnej, a kocioł gazowy jedenaście procent. Pompa ciepła, dostarczając sto trzydzieści kilowatogodzin energii cieplnej, pobrała dwadzieścia osiem kilowatogodzin prądu, co pokazuje, że jej sprawność osiąga nawet czterysta pięćdziesiąt sześć procent. Kocioł gazowy oczywiście ma stałą sprawność dziewięćdziesiąt siedem procent. Wytworzone zostało dwadzieścia osiem kilowatogodzin ciepła przy poborze dwudziestu dziewięciu kilowatogodzin energii elektrycznej. Natomiast kolektory energii napędowej, przepraszam. Natomiast kolektory słoneczne przy wytworzeniu dziewięćdziesięciu sześciu kilowatogodzin energii cieplnej pobrały zaledwie jeden i cztery dziesiąte kilowatogodziny. Oznacza to, że wytworzyły one blisko sześćdziesiąt dziewięć razy więcej ciepła niż pobrały prądu, co ponownie daje niesamowicie wysoką sprawność na poziomie sześciu tysięcy dziewięciuset procent. Zatem możemy zobaczyć, że dzięki integracji trzech różnych źródeł ciepła z pomocą zbiornika INTEGRA byliśmy w stanie zapewnić odpowiedni komfort cieplny w budynku przy zachowaniu jak najwyższej sprawności całego systemu.
Latem sytuacja wygląda jeszcze nieco inaczej. Tym razem pod lupę wzięliśmy pewien tydzień pracy tej instalacji w lipcu, kiedy to temperatura na zewnątrz wynosiła w granicach od dwudziestu czterech do dwudziestu siedmiu stopni Celsjusza. W tym okresie system pracuje tylko i wyłącznie na cele przygotowania ciepłej wody użytkowej, a temperatura w zasobniku wynosiła między pięćdziesiąt pięć a sześćdziesiąt pięć stopni Celsjusza.
W analizowanym tygodniu mieliśmy cały czas dostęp do energii słonecznej, dzięki czemu kolektory mogły zapewnić sto procent pokrycia zapotrzebowania na energię cieplną, e, bez potrzeby wsparcia przez dodatkowe źródła grzewcze. Kolektory słoneczne dostarczyły łącznie siedemdziesiąt osiem kilowatogodzin energii cieplnej, zużywając przy tym zaledwie osiem dziesiątych kilowatogodziny energii elektrycznej. Oznacza to rekordowy stosunek wytworzonego ciepła do pobranej energii napędowej, bo niemal dziewięćdziesiąt osiem razy więcej. Przekłada się to na imponującą sprawność systemu wynoszącą aż dziewięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt procent. Koszt ogrzania wody oży-, użytkowej w tym okresie wyniósł zaledwie kilkadziesiąt groszy, co dodatkowo pokazuje, jak oszczędny i wydajny jest ten system.
Jak mogliśmy zobaczyć na przykładach, połączenie pompy ciepła, kolektorów słonecznych i dodatkowego kotła automatycznego umożliwia efektywne zarządzanie energią, co przekłada się na niższe koszty eksploatacji. Energia słoneczna odciąża pompę ciepła, wydłużając jej żywotność. Zmniejsza bowiem liczbę uruchomień sprężarki o około trzysta rocznie. System wyposażony w podgrzewacz INTEGRA zapewnia elastyczność w wykorzystaniu różnych źródeł energii, gwarantując stabilność energetyczną i większą niezależność od wahań cen paliw.
Inwestycja w hybrydowe systemy grzewcze to przyszłościowe rozwiązanie, które zwiększa komfort użytkowania i minimalizuje ryzyko związane z rosnącymi kosztami energii. Dzięki takiej integracji użytkownik zyskuje system, który jest nie tylko oszczędny, ale także elastyczny i odporny na zmiany cen nośników energii, czyli wychodzi naprzeciw największym wyzwaniom dzisiejszego rynku urządzeń grzewczych.
Jeśli zainteresował Państwa temat integracji pompy ciepła z kolektorami słonecznymi, zapraszamy do odwiedzenia stoiska firmy HEWALEX, gdzie chętnie omówimy szczegóły. Znajdą nas Państwo w hali D na stoisku numer cztery B zero sześć.
Dziękujemy i do zobaczenia.